Drużyna Ruchu Radzionków rozegrała trzeci tej zimy sparing. Po dwóch starciach z czwartoligowcami żółto-czarni zmierzyli się z przedstawicielem trzeciej ligi Unią Turza Śląska. W pierwszej połowie radzionkowianie prowadzili wyrównaną grę z wyżej notowanym rywalem. Ten był jednak skuteczniejszy. W 16. minucie Unia objęła prowadzenie. Po kontrataku strzał na bramkę Rafała Strzelczyka oddał zawodnik testowany w obozie gości. Piłka otarła się jeszcze o nogę Kacpra Sadlaka i wylądowała w bramce. Ruch dążył do wyrównania, potrafił przedostawać się w okolice pola karnego przeciwnika, a w 25. minucie trafił na 1-1. Świetnym dośrodkowaniem popisał się Kacper Zalewski, którego zagranie w pewny sposób wykończył Piotr Kwaśniewski. Lepsze okazje na kolejne gole tworzyli sobie jednak przyjezdni. W 36. minucie piłkę z linii bramkowej wybijał Miłosz Ćwielong, ratując zespół przed utratą gola. Później po faulu Kacpra Sadlaka rzut karny przestrzelił Mateusz Bodzioch. Po drugiej stronie boiska niezłym uderzeniem zza szesnastki popisał się Ćwielong, ale bramkarz Turzy końcami palców wybił piłkę na rzut rożny. Gdy wydawało się, że pierwsza odsłona zakończy się remisem, Unia wyprowadziła kolejną kontrę, którą na gola zamienił Tomasz Krężelok. Po 45 minutach Cidry przegrywały 1-2. O ile w pierwszej części meczu Ruch prowadził wyrównaną grę z beniaminkiem trzeciej ligi, po zmianie stron miał już duży kłopot z kreowaniem kolejnych bramkowych okazji. Wciąż groźni byli za to przyjezdni. W 62. minucie podwyższyli swoje prowadzenie po szybkiej akcji wykończonej celnym uderzeniem zawodnika testowanego w ich barwach. Później mieli jeszcze swoje szanse na to, by zakończyć spotkanie bardziej efektownym rezultatem, ale dobrze między słupkami spisywał się Jakub Zapiór. Ostatecznie wynik zmianie już nie uległ. W trzecim tej zimy meczu kontrolnym Ruch Radzionków przegrał z Unią Turza Śląska 1-3.
Brakowało nam w drugiej połowie zdecydowanie jakości piłkarskiej i nie ma co tego ukrywać. W pierwszej połowie rywalizowaliśmy jak równy z równym z bardzo silnym zespołem. Mieliśmy swoje sytuacje, stwarzaliśmy ich mnóstwo, niestety błędy indywidualne skutkowały tym, że schodziliśmy na przerwę przegrywając. Ale lepiej grać sparingi z drużynami z trzeciej ligi i uczyć się z nich, niż grać sparingi i wygrywać po 5-6-0 i nic z tego nie wyciągać, myśląc sobie, że jest się najlepszym i zwycięstwa przyjdą same. No nie, ciężko nam to przychodzi, ale dopiero ruszyliśmy na następny sparing za tydzień, więc mam nadzieję, że będzie lepiej. Kształtuje się ta kadra przede wszystkim, też na plus, ale też na minus, na których zawodników możemy liczyć, na których zawodników mniej i tutaj też musimy podjąć określone decyzje, bo Ruch Radzionków musi być naprawdę mocny i potrzebujemy jeszcze jednego, dwóch wzmocnień z zewnątrz, żeby ten wózek ciągnąć w jednym kierunku, bo liga będzie tak silna, że nie będzie miejsca na błędy i nie będzie przebaczeń.